Lato, lato wszędzie zanazało, oszalało moje serce.
Lato. Nasza notatka na ten odcinek. Pierwszy podpunkt. Cieszymy się, zaczynamy lato. Uhu! Dzień dobry.
Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku podcastu.
Książkowe echa.
Mamy tutaj koleżankę, która nam tutaj chodzi i bardzo pomaga.
Tak, kotka.
I to nie jest Phoebe. O, ciapek.
Aha, ciapek. Ona ciapek.
<laughs> O, o, o.
O, o. <laughs> Tak, dzisiaj...
Dzisiaj Dęk, stawiasz mi kole.
Uuu. <laughs>
Mamy to, tak! Jesteśmy, jak widzicie,
Scenerii letniej.
pierwszy odcinek w sumie na zewnątrz.
No tak, oprócz maratonu.
Oprócz targów.
No.
<laughs>
<laughs> Czyli nie pierwszy, ani nie drugi. <laughs> Dobrze, dobrze nam idzie. Dzisiaj mamy taki chillerski nastrój, więc ten odcinek też będzie taki luźny.
Mhm.
Chciałyśmy, tak jak robiłyśmy odcinek zimowo-świąteczny, jak robiliśmy jesieniarski, tak samo robimy teraz letni. O wiosennym zapomniałyśmy.
O nie, ale faux pas.
Więc połączymy to wiosenno-letni, ale letni. Skupiamy się na lecie i wakacjach.
No bo mamy pierwszy dzień lata teraz, więc
Tak, więc w sumie sobie obgadamy wszystko, co z latem związane, z czytaniem w wakacje, z wakacyjnymi książkami, wyjazdami i tak, jak czytałam Greya na wakacjach.
tak. Powspominamy sobie troszeczkę. Także bardzo serdecznie zapraszamy Was do słuchania.
Mm-hmm.
<laughs> Mamy nadzieję, że nie będą Wam przeszkadzać żadne dźwięki, ale wydaje mi się, że to też jest klimatyczne w sumie.
No tak, przecież jedyne dźwięki, jakie tu są, to ptaszki i wiaterek. Plus mamy nadzieję, że nie jesteśmy prześwietlone.
No.
Ciężko nam stwierdzić, bo tak świeci słońce. <laughs>
Ale w końcu jest super pogoda, bo do tej pory to była masakra.
No, była.
Była dosłowna masakra, ale dzisiaj chyba po prostu pogoda stwierdziła, dobra, mają nagrać letni odcinek, dobrze, to dam.
Karola przyjechała do Żywca specjalnie, żeby nagrywać.
Tak.
Dajmy im, dajmy im.
Dokładnie. Dobrze.
Karola, czy masz jakieś plany konkretne na wakacje?
Ogólnie okej.
Nawet nie książkowe, ogólnie, takie o.
Jeden mam pomysł, jeden mam plan, ale o tym dowiecie się pod koniec, tak.
To co, tak, okej, dobrze.
O tym dowiecie się pod koniec czerwca. Myślę, że w ploteczkach, które pojawią się po prostu, no ploteczkach z czerwca,
To ty już tam myślisz, że to powiesz?
powiem, bo ja planuję to zapowiedzieć pod koniec czerwca. Tak. U siebie gdzieś tam, więc tam pewnie powiem o tym.
Okej.
Jaram się tym, ale nie chcę jakby za bardzo wychodzić naprzód, natomiast tak, zapeszać, więc to jest jedna rzecz.
Zapeszać.
A druga rzecz to tak, jadę na festiwal, na Rapstację jadę, z takich rzeczy wakacyjnych. No w sierpniu Literacki Sopot, więc też jadę na tydzień nad morze.
Mhm.
No i we wrześniu, bardziej już to już jesień, bo to jest z końcem września, początek października, lecę na Islandię.
No i super.
Więc to są takie moje plany. No już ja się boję, wiesz co, ja się boję, że ja się zakocham i boję się, że no bo jednak Islandia to jest dosyć drogi kraj i tak dalej, więc to też nie jest tak, że sobie wsiądziesz w samochód i po prostu tam pojedziesz.
Ciekawe, czy się zakochasz w Islandii, tak jak ja się zakochałam. No tak, no. No nie, no trzeba latać.
I boję się, że ja się na tyle zakocham, że tak, tak, no, no,
Że będziesz chciała wracać. No tak jak ja mam. Ja już 2 razy byłam i mi mało. No, zobaczysz, zobaczysz. Więc masz takie fajne, masz plany wakacyjne.
no. A ty?
Ja szczerze mówiąc nie mam jakoś bardzo ekscytujących. No lipiec to studio, bo otwieramy studio, więc w sumie jak ten odcinek idzie, to już wiadomo, że 30 czerwca otwieramy studio. Więc na pewno lipiec będzie intensywny pod tym względem, dlatego nic raczej nie planuję na lipiec, żeby, wiecie, nie nakładać na siebie za dużo, bo nie wiem po prostu, jak to będzie wyglądać. Chcieliśmy sobie gdzieś polecieć na jakiś weekend, natomiast nie wiem, czy to po prostu wciśniemy, zobaczymy, bo też mój narzeczony jedzie wtedy na kawalerski w jakiś jeden weekend, który nam pasował.
Mhm.
Jeszcze moja rodzina z Ameryki przylatuje, więc w lipcu bardzo dużo się dzieje.
Mhm.
Natomiast sierpień to wesele, nie nasze, <laughs> jeszcze nie, nasze za rok.
<laughs> Jeszcze nie.
Natomiast brat mojego narzeczonego ma wesele i moja przyjaciółka, więc tutaj będzie i panieński. Pierwszy mój w sumie taki panieński, bo ja nie byłam.
Mhm.
Ty byłaś kiedyś?
Nie byłaś? Ja byłam u mojej bratowej, ale to też było takie bardziej.
Spokojno.
Tak.
No, a my wyjeżdżamy, nie mogę nic mówić, jakby to gdzieś trafiło, no ale dobra, nie będę nic tu zdradzać, jakby to Jula zobaczyła.
<laughs> No właśnie.
Więc panieński i wesele, no i może możemy tu powiedzieć, że maraton w sierpniu czytelniczy.
No chyba tak. Będzie.
Planujemy coś fajnego. Mamy nadzieję, że nam to wyjdzie. Na razie nic nie zdradzamy, bo nie wiadomo, jak to wszystko wyjdzie.
Tak. W sumie teraz jak przyjechałam do Magdy, to teraz będziemy do tego siadać i planować różne rzeczy, natomiast no
Tak. I planować wszystko. Jest fajny plan, zobaczymy, jak to się uda.
tak.
Ale możecie...
Powiem szczerze, nie mogę się doczekać.
Ja też.
Jeżeli nam wypali to, co my planujemy,
Tak, to by było... W sensie to nie jest nic wielkiego, jakby nie...
nie, ale dla nas
Dla nas jest, bo ciężko to po prostu wcisnąć i w nasz kalendarz, i to zorganizować, więc jak to się uda, ale nie ma szans, nie ma szans, więc sierpień będzie lepszy, zobaczymy, zobaczymy, więc plany są, no i we wrześniu też lecimy, na razie nie mówię gdzie, jak wszystko wyjdzie, to wtedy się dowiecie, bo to dość duża wyprawa.
tak. Na początku miało być to w lipcu, ale nie, no nie ma szansy. Nie ma szansy takiej. Tak. Oj, tak.
Oj tak, tak, więc och, super.
Super. Ale fajnie, podobają mi się, w sensie podoba mi się ten czas przed nami wakacyjny, bo bardzo dużo też spędzimy niby w domu, ale z rodzinką i tak.
Tak. I robiąc różne fajne rzeczy.
No ja też się na przykład jaram, bo mi się remont kończy, więc ja nie mogę się doczekać momentu, w którym ja sobie pojadę na weekend i okna pomyję, nie?
Mhm.
Wiecie, to są takie głupoty, dosłownie głupoty, Ale jakoś tak cieszą człowieka po prostu, że nie trzeba właśnie nie wiadomo co, nie wiadomo gdzie, ale jakby dosłownie chillera, tak.
No. Dokładnie. Tylko siąść sobie na kocu w ogrodzie i po prostu jest najlepiej na świecie. Tak, to prawda.
Że czasami nie trzeba właśnie nie wiadomo czego, ale koc, książka, słoneczko, dobra książka i to już jest dla mnie cudownie spędzony dzień.
Słoneczko. Dokładnie, wakacyjnie. Super.
I odpoczywać przede wszystkim też, mimo że będzie się bardzo dużo rzeczy działo, to chciałabym właśnie bardzo dużo takich chwil spędzić na kocyku, na spacerach.
Och. Spokojnie, co nie?
Tak, tak.
O to chodzi. Ja też właśnie bardzo chcę się skupić na tym, żeby w tym całym szaleństwie, które teraz mam przez ostatnie miesiące, to żeby odpocząć w końcu.
No u ciebie będzie ciężko, bo jednak start firmy to nie jest takie hop siup, tylko to jest...
<laughs> Będzie ciężko. <laughs> No.
Ale z drugiej strony, wiesz, robisz też coś, co kochasz.
Ale jest super, ja jestem podekscytowana, ja się mega cieszę.
No, tak. Więc to jest niby, właśnie to jest to samo, że ja niby mam też bardzo dużo takich rzeczy książkowych, jakieś tam te festiwale, ale tak, dokładnie, że to jest coś, co ja kocham, to jest coś, co ja jakbym mogła, to jest o co ja nic nie robiłam, o co ja walczyłam po prostu przez te wszystkie lata działając w Bookmediach.
Ale chcesz je robić, chce ci się. O to chodzi. Tak. No, to prawda.
Nie, żeby robić takie projekty, które sprawiają mi ogrom, mimo dużej ilości pracy, to jednak mega satysfakcję i szczęście. Więc super.
Prawda. Święte słowa. Och.
Magda, jak jedziesz sobie na wakacje, to ile książek bierzesz ze sobą?
Tak.
<laughs>
Za dużo. Ale to jest po prostu, myślę, że większość osób tak ma. Niech rzuci kamieniem ten, kto tak nie robił.
No tak, no tak.
Że jak macie jakiś wyjazd, co nie, kilkudniowy, to bierzecie co najmniej jedną książkę na jeden dzień tego wyjazdu. Jakbyście tam po prostu mieli siedzieć i czytać i nic innego nie robić.
Mhm. Tylko, tylko.
Nic. Jadę czytać. I kończy się na tym, nie pamiętam, czy miałam wyjazd, na którym wzięłam i przeczytałam całą książkę, którą ze sobą zabrałam.
Okej.
Realnie nie miałam tak, szczególnie jak z kimś jadę, to koniec końców wiadomo, że chcę spędzić z tą osobą czas i z tymi osobami, tak?
Mhm. Tak.
A nie siedzieć w pokoju na przykład hotelowym i czytać książkę.
Zamknięta.
Wiadomo, że gdzieś tam na plaży sobie poczytać, do tego zaraz przejdziemy. Natomiast no, zazwyczaj biorę kilka książek na kilkudniowy wyjazd i przeczytam kilka stron i na tym się skończy. Realnie powiem wam, że zawsze tak jest. Zawsze.
Ale zobacz, że człowiek w ogóle nie uczy się na błędach, jeżeli o to chodzi.
Ej, jak tu gdzieś kiedyś będziecie widzieć moje majtki, to przepraszam. Ja tak siedzę rozkraczona, a te spodenki są tak... Białe spodnie, białe majtki, nie zorientujecie się, nie patrzymy tu teraz wszyscy.
Ale człowiek w ogóle nie uczy się na błędach. Ja cały czas to robię.
Ja też cały czas.
Ja za każdym razem... Nie, to jest ten dzień, to jest ten wyjazd, gdzie ja po prostu będę czytała mnóstwo.
Ale wiesz, co chciałam teraz powiedzieć? Wiesz, co zaczęłam robić?
Oho. Co?
Brać czytnik.
Czytnik, no wiem.
I to jest mądre.
I tak lepiej się żyje.
Ale czy masz tą samą satysfakcję pakowania się?
Nie!
No właśnie.
Dlatego zawsze wkładam jakąś <laughs> książkę, tak czy siak.
No właśnie, to ja mam dokładnie to samo. Ja do ciebie teraz też wzięłam książkę, nie wiem po co.
Ta, już widzę, jak będziesz czytać.
Że
Strasznie, Karola, to będzie całe... I jeszcze wzięłaś tą książkę, którą ja mam u siebie.
ja wzięłam Schustermana.
No wiem, no mam ją u siebie, to.
Ale to nie jest to samo. Ja nie lubię czytać z obcych książek.
Obcych. Obcych książek.
Ale tak, ogólnie to ja zawsze biorę mnóstwo, nawet jak do rodziców jadę, to ja mam pół walizki książek, nie? Po co?
Tak to jest, no.
Nie wiem. Cały czas myślę, że mi się to uda. Cały czas.
Dajcie znać, czy wam się to udaje, bo na pewno są jakieś osoby, które mają ten talent i to robią, i czytają. Dajcie znać, <laughs> czy tu jesteście.
No. Ale wiesz co, ja miałam taką chyba sytuację, gdzie rzeczywiście czytałam. To było w zeszłym roku, jak byłam
<laughs> Miałam taką sytuację, że przeczytałam książkę w zeszłym roku.
nawet więcej. Nawet więcej, ale my też się umówiliśmy właśnie, bo pojechałam z tą moją Magdą i z Andrea.
Mhm.
Pojechaliśmy właśnie do Wsiamać na wiosnę.
Mhm.
I ja rzeczywiście wzięłam tam książki, ale to był też taki plan, że oni też tam pracowali. Ja wzięłam sobie wolno, oni pracowali też zdalnie, więc miałam 2 dni, w którym oni musieli pracować normalnie, więc ja sobie też właśnie wtedy kocyk i czytanko i tak dalej, same spacery w sumie.
Okej. No tak, no to wtedy można czytać.
I to był taki chyba jedyny wyjazd, że tak rzeczywiście usiadłam i czytałam dużo.
No.
Bo wtedy też w połowie chyba przeczytałam Rok Szarańczy, autora Pielgrzyma, więc ja tam rzeczywiście dużo, dużo czytałam.
No. No ale miałaś stricte, wiesz, no nie miałaś jakby jak spędzać z nimi czasu, co nie?
No nie, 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 nie.
To o to chodzi. Ja też pewnie miałam jakiś wyjazd, na którym skończyłam książki, pewnie w jakimś vlogu to się przewinęło, natomiast no nie przychodzi mi nic takiego konkretnego do głowy.
No. Słuchaj, może się to zmieni w tym roku.
Może, może.
Nic nie mówię.
Zobaczymy. Tak, dobrze. A czy masz jakieś takie konkretne wspomnienie książkowe z wakacji?
Mhm.
Coś takiego...
Co mi się tak kojarzy bardzo.
Ja pierwsze, jak mi ktoś by mnie zapytał, jakbyś mi zadała to pytanie, to bym odpowiedziała, że pamiętam, jak poleciałam z rodzicami do Turcji.
No. Mhm.
Na All Inclusive jeszcze wtedy. Nie, to był All Inclusive? Nie wiem, no ale to był taki hotel, to były takie hotelowe wakacje, co nie? Takie
<laughs> Polaczki.
Polaczki na wakacjach w Turcji, co nie?
Okej.
Hotel, basen, plaża i chillera. I to jakby było tyle. I jakieś tam wycieczki wykupione. I pamiętam, nie wiem, ile ja wtedy miałam lat, ale już byłam taka no starsza, już mogłam takie książki czytać jakby coś. I pamiętam, że wzięłam sobie wtedy Greya po angielsku i to jeszcze chyba trzeci tom, gdzie nie czytałam dwóch poprzednich, ale oglądałam filmy.
Aha.
I wtedy przeczytałam po angielsku Greya, nie całego oczywiście, natomiast to była jedyna książka, którą wzięłam na ten wyjazd. Słuchajcie, jedyna książka, jaką wzięłam na wyjazd z moimi rodzicami, to była Trzeci tom Greya po angielsku, jakby tyle. I to było wszystko, co ja tam czytałam.
Okej.
I to jest jakby jedyne moje takie wspomnienie mocno wakacyjne. Natomiast inne wspomnienia wakacyjne mam takie, jak się nakupowałam książek. Na przykład we Włoszech, jak byliśmy na objazdówce.
A.
Nie wiem, czy ty to pamiętasz, ale ja z Włoch wtedy, jak my pojechaliśmy autem na objazdówkę 2 lata temu, to ja w każdym mieście we Włoszech, w którym byłam, wchodziłam do księgarni i kupowałam książkę. I ja z tego wyjazdu, bo tam były fajne książki po angielsku.
Ale po co? Aha, rozumiem.
I ja z tego wyjazdu przywiozłam chyba 20 książek.
O mój Boże! Cześć.
O, więc to tak było.
On boi się na kocyk wyjść.
Ale chcę powiedzieć, zaznaczyć co do wyjazdów jeszcze, że jestem z siebie bardzo dumna, ponieważ byłam w Anglii teraz i nie kupiłam żadnej książki, ja byłam w księgarni.
No. A czytałaś trochę w Anglii? Pewnie zobaczymy vloga niedługo.
Czytałam, czytałam, czytałam.
A nie, już pewnie jak to jest, to...
Nie, jak to jest, to vlog już będzie, bo teraz vlog wejdzie w niedzielę.
A, jestem ciekawa właśnie jak tam, bo czasami jak wysyłałaś mi fotki, to ten...
Czytałam trochę. Czytałam, czytałam. Tak.
Fajnie. Ja, wiecie co, mi się chyba wakacje bardzo kojarzą, nie, bo ja raczej nie jeździłam z rodzicami nigdzie. W sumie nie byłam nigdy z rodzicami na wakacjach nigdzie. No, bo zawsze było tak, że oni mnie wysyłali na kolonie. Więc tu chyba po prostu jakieś tam kwestie u nich finansowe grały rolę, że nigdy, nigdy nie byłam z nimi na wakacjach.
To teraz ty weź rodziców na wakacje.
I myślę o tym.
No, to jest super.
Myślę o tym, żeby ich zabrać gdzieś za granicę, bo nigdy samolotem nie lecieli.
No to kurczę, zorganizujesz im.
No, myślę o tym, żeby coś takiego zrobić, ale mi kojarzą się bardzo wakacje z rowerem i z audiobookami bardzo mi się kojarzą, bo ja pamiętam, bardzo dużo wtedy robiłam kilometrów rowerami, w sensie rowerem, i miałam właśnie jakieś audiobooki, bardzo kojarzą mi się jakieś łąki, gdzie się po prostu zatrzymywałam sama i gdzieś sobie siadałam i tak, więc mi wakacje bardzo się kojarzą z takim trybem spędzania czasu, ale z konkretną książką, to nie wiem, czy mam coś takiego.
Super. Mhm. Ale fajnie, sielanka. Jezu, ale ja muszę to zmienić, że mi się wakacje kojarzą z 50 twarzy Greya trzecim tomem.
Musisz to zmienić.
Muszę to <laughs> zmienić.
No, tak.
Słuchajcie, muszę to zmienić, bo to jest aż trochę się zastanawiające, niepokojąco.
No, więc pamiętam, że wtedy, że nawet vloga wtedy już nagrywałam na YouTubie, że jeździłam rowerem i słuchałam połowicznie w audiobooku opowieści podręcznej.
O, to taka ciężka książka na takie wakacyjne wojaże.
Ciężka, bardzo ciężka, ale ja wiem, że ja jej wtedy nie doceniłam, bo ja chyba jeszcze nie byłam gotowa na taką książkę, wiesz?
Okej, to może sobie. A oglądałeś serial?
Nie.
Okej, ja też nie właśnie.
Nie, nie oglądałam. Mój Mateusz obejrzał.
O, podobało mu się?
Bardzo, bardzo mu się podobało.
Ja muszę obejrzeć.
Więc ja mam bardziej takie rozkminy, w sensie jak mam wspomnienia wakacyjno-książkowe, to właśnie przy ognisku w domu, że bardziej podwórkowo, niżeli jakoś wyjazdowo, nie?
Mhm. Tak. Okej.
Ale teraz cały czas, nawet jak jadę do rodziców na kilka dni, to zawsze muszę wziąć torbę książek.
Oczywiście.
I jakby nadal to mam. Nie nauczyłam się absolutnie nic.
No cóż, chyba nigdy się nie nauczymy. A czy masz jakieś konkretne książki, które chcesz w lecie przeczytać teraz, w wakacyjnym okresie?
Na pewno. Ja, wiesz co, ja po pierwsze bym chciała przeczytać wszystkie Muminki,
Okej.
bo jest 80-lecie Muminków w tym roku.
Fajnie. To może też dołączę. Może zrobimy sobie jakiś buddy reading.
Bardzo proszę, bardzo proszę, bo ja już zaczęłam, już pierwszą część przeczytałam.
Aha, no to fajnie, że mi powiedziałaś.
No dobra, ale to ma stara 50 stron. Jakby come on. Więc Muminki bym bardzo chciała i chciałabym, w ogóle teraz w czerwcu robię sobie takie wyzwanie, że chciałabym zakończyć półrocze, nie posiadając żadnej zaczętej książki.
O.
Tak, i to jest gdzieś tam moje wyzwanie do końca czerwca.
Ale to fajnie, bo ja nagrywam właśnie, zaczęłam nagrywać film, gdzie kończę zaczęte książki teraz.
O!
Więc zapraszam do dołączenia się do kończenia zaczętych książek.
Dziękuję. Więc to jest to, a to może być duże wyzwanie, bo ja mam zaczętą Sarah J. Maas, grubą, i mam zaczętą Dzienniki Sylwii Plath.
To
Więc daję sobie,
realnie, Karola, realnie nie ma opcji, że przeczytasz dzienniki Sylwii.
w sensie ja właśnie dlatego sobie dałam, że jak pójdę po prostu gdzieś do przodu z dziennikami, to już będę zadowolona. Że jak będę miała tylko dzienniki zaczęte, ja wiem, one są ciężkie, bo dlatego...
Tak, dzienniki nie. I też to nie jest książka, którą wiesz, na czas, w sensie nie na czas, a raczej po prostu tak siąść i przeczytać, nie wiem, 200 stron.
Nie, o, absolutnie. Tak, tak, dlatego to jest jakby moje wyzwanie.
To raczej nie o to w niej chodzi, co nie. Ale Sarah J. Maas dasz radę, dasz radę.
Dam radę, bezproblemowo, bo to się bardzo szybko czyta.
Dokładnie.
Więc to jest gdzieś tam moje wyzwanie. Natomiast na pewno bym chciała w wakacje nadrobić książki Sinickiej, bo mam dwie.
Ojejku, ja bym chciała teraz tak, no ja też.
Dwie mam zaległe u niej. To jest jedno. Dwa, chciałabym zacząć Bastion Stephena Kinga
Mhm.
i bardzo bym chciała go przeczytać w wakacje. Ale czy mi się uda?
No, zobaczymy, zobaczymy.
No nie wiem, czy mi się uda, więc to są takie moje chyba takie topowe książki, które bym chciała po prostu przeczytać w wakacje, nie?
Mhm. Fajne.
No.
Bardzo fajne. U mnie też jest Sinicka na pewno, bo ja uwielbiam jej thrillery, są świetne, więc też bym chciała nadrobić te, których nie przeczytałam.
Mhm.
Ja też lubię thrillery na wakacje.
Tak, super są.
Świetnie się czyta w wakacje właśnie takie książki. Bardzo bym chciała nadrobić książkę Abby Jimenez, bo nie wiem, czy kojarzycie, ja o nich mówiłam dość dużo w tamtym roku na moim kanale, bo to są takie mega fajne, wakacyjne, lekkie romanse. No i jest jej książka Just for the Summer, chyba tak się nazywa po angielsku. Ona teraz wyszła w Polsce. I ja ją mam po angielsku właśnie kupioną chyba <laughs> we Włoszech.
We Włoszech.
Nie no, chyba ją na Amazonie zamówiłam i do teraz nie przeczytałam, więc bardzo, bardzo chcę ją przeczytać.
<laughs>
I specjalnie ją zostawiłam sobie teraz na ten wakacyjny okres, więc to zrobię na pewno. No i nowa Taylor Jenkins Reid, która mi przyszła ostatnio, też właśnie tak, nie jest jeszcze wydana w Polsce, bo ona dopiero miała premierę zagraniczną i od razu zamówiłam.
Okej. Widziałam właśnie, że pokazywałaś.
W ogóle ciekawa historia jest z tą książką taka, że zamówiłam ją na Amazonie za 100 zł.
Mhm.
Po czym dostałam informację, że przyjdzie mi końcem października, więc anulowałam zamówienie i weszłam i szybko zamówiłam inną. Mówię, o, za 90, jeszcze lepiej. Patrzę, wysyłka gdzieś tam początkiem czerwca. Mówię, świetnie. Patrzę, zamówiłam po niemiecku. Znowu anulowałam zamówienie i dopiero za trzecim razem, jak zamówiłam, to wyszło, więc uważajcie, w jakim języku zamawiacie książki.
<laughs> Chyba że w takim mówicie.
No chyba że w takim mówicie, no ja nie. Tak. Więc to są moje plany.
No to superancko. A jakbyś miała na przykład ocenić swoje czytanie po prostu podczas lata, to gdzie najbardziej lubisz czytać?
Ogólnie jakby
Chodzi o zewnątrz, jakby o zewnątrz, na zewnątrz, nie w domu.
tak, na zewnątrz. Uwielbiam czytać na plaży, natomiast jak jestem z kimś na plaży, to ciężko się czyta, bo zawsze ktoś do ciebie coś gada, ktoś chce iść do wody, ktoś chce iść pograć w siatkówkę, ktoś chce gdzieś iść.
Okej.
Cały czas coś się dzieje, natomiast chyba jak sobie wyobrażam czytanie w lecie, to na plaży gdzieś tam mam największe takie motyle w brzuchu z ekscytacji. Więc plaża to jest chyba moje ulubione miejsce do czytania, ale najbardziej efektywnym miejscem do czytania no chyba jest balkon.
Okej.
Balkon <laughs> albo na ławce w parku gdzieś, gdzie jestem sama, gdzie tak, to chyba w jakimś ogródku gdzieś u kogoś konkretnie, u moich rodziców, więc chyba tak, bo zawsze jak jest jakiś wyjazd i gdzieś jesteśmy i jestem z kimś wtedy zazwyczaj, no to ciężko się czyta, ale tak moje wymarzone miejsce, jakbym miała w tym momencie się gdzieś przenieść i czytać, to plaża.
Okej.
W stroju kąpielowym, szum wody, uwielbiam szum fal.
Okej.
Ja sobie czasami puszczam szum fal w domu i siedzę na kanapie.
Mhm.
<laughs> I słucham szumu fal.
Smutne. <laughs>
Sobie wyobrażam, jestem na plaży.
To ja najbardziej lubię, ja na szczęście, w sensie ja mam też to szczęście, że mamy taki zbiornik wodny też, tam skąd pochodzę, niedaleko. I ja bardzo lubię chodzić tam nad zalew do Bolimowa i tam sobie rozkładamy właśnie kocyki, no dosłownie, <laughs> Magda.
Mhm. Ej, mogę tak zacząć robić w sumie, bo mamy rzekę, przecież jezioro w Żywcu.
Więc ja bardzo lubię w ten sposób gdzieś tam czytać.
Ale czy realnie wtedy dużo czytasz, siedzisz i czytasz?
Tak, bo ja idę z myślą, że ja idę tam czytać.
Okej, to fajnie.
Jakby to jest też takie, że ja albo idę tam sama, albo biorę kogoś, kto szanuje to, że ja idę tam czytać i nie będę z tą osobą rozmawiała.
Okej.
Więc to jest to. Natomiast najwięcej czytam, jak sobie napalę ognisko u rodziców i siadam sobie sama. Bo wszystkim jest gorąco od tego ogniska, więc nikt mi nie jakby nie ten.
Super. Tak, nie zawraca głowy.
Moi rodzice to sobie coś tam robią, więc nie będą siedzieć pół dnia ze mną przy ognisku, tylko gdzieś pracują, coś tam działają i tak dalej. No a ja sobie siedzę. Ja sobie siedzę i jak już zrobię, wiadomo, no też im pomagam, ale jak zrobię wszystkie obowiązki, to siadam, czytam i tak chyba najlepiej mi się wspomina.
Ale fajnie. Fajnie.
No i wiadomo, też jakiś kocyk sobie rozkładam czasami, ale najlepiej chyba lubię właśnie u rodziców. Już niedługo też u mnie.
A robisz sobie... A, no właśnie. A robisz sobie jakieś wyzwanie na wakacje?
Takie czytelnicze, coś typu, nie wiem, no to w sumie zrobiłaś, odpowiedziałaś na moje pytanie przed zadaniem, że robisz sobie, żeby skończyć.
Czy... No ale to w czerwcu kończę. W sensie w czerwcu chcę, bo chcę półrocze skończyć.
No, a masz coś takiego ten? Ja sobie nie robię żadnych. Ja odpowiem pierwsza, nie robię.
Ja chyba też nie.
Ja chcę na chillu.
Ja chyba też.
Jakby bez presji, bez żadnego jakiegoś takiego, wiecie, zbędnego planowania czytania.
Tak.
To ma być dla mnie ucieczka.
Mhm. Ja chyba też tak mam. Ja chyba też mam tak w tym roku, że na co mam ochotę, to po prostu będę to czytać, sięgać, ale tak.
Bez presji. Nawet jakbyś miała 3 książki, 2 książki przeczytać.
Zwłaszcza, że będziemy mieć wyzwanie, no będzie ten maraton, więc tutaj też myślę, że też nie ma co na siłę nie wiadomo czego sobie tam robić.
Maraton, właśnie to będzie nasze wyzwanie. Tak, i tu możemy od razu powiedzieć, że pojawi się osobny odcinek, w którym zapowiemy cały maraton, cały temat maratonu, gdzie się odbędzie, co, w sensie, no może nie będziemy podawać adresu, <laughs> natomiast co będziemy robić, co zaplanujemy i oczywiście wy też będziecie mogli wziąć w nim udział, tak jak ostatnim razem było, bo wyszło wtedy super, znowu będą tajne live'y nocne.
Tak. Dokładnie. Mhm. <laughs> Plan. No mamy nadzieję. Super. No, ale to było mega fajne.
To było świetne.
To było mega fajne.
Och, więc tak, trochę sobie pogadałyśmy, fajnie, fajnie było tak, jestem teraz zajarana latem.
No. Ja chyba też. Ja chyba też, bo odpuściłam. Mam takie
Tak, no. Luz, niech się dzieje, co się dzieje.
co chcę, właśnie bez żadnych wyzwań, bez żadnych nie wiadomo czego. A też bardzo komfortowo czuję się z tym, że chcę pokończyć te książki, bo to też są fajne książki, które jakby chcę, że to nie są...
Tak, a ten pęd dnia codziennego sprawia, że sięgasz po kolejne, a tych nie kończysz, co nie?
Dokładnie, dokładnie tak, dokładnie tak.
I się nie skupiasz na nich, bo są zawsze jakieś inne, ważniejsze.
Tak, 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 tak.
Tak. Dobrze, dobrze. Dobrze, dajcie nam znać, jakie wy macie plany na wakacje, na lato całe, jakie książki będziecie czytać, gdzie wyjeżdżać, czy siedzicie w domu, czy coś większego zaplanowaliście sobie i oczywiście, gdzie najbardziej lubicie czytać.
No co? Tak, koniecznie.
Bo jestem ciekawa, czy są zwolennicy jakichś innych miejsc niż plaża, czy woda, czy jeziorko, czy ogród.
Mhm.
Tak.
To prawda. No i jak macie jakąś fajną polecajkę na wakacje, to też śmiało piszcie.
Dokładnie. Bo my tutaj, wiadomo, nie polecamy wam raczej w podcaście konkretnych książek, no bo też od tego są nasze osobne kanały, nie chcemy się powtarzać, to myślę, że tak, tam zawsze coś na wakacje znajdziecie.
Inspirujmy się. Tak. Osobne. Zapraszamy tam. W sumie jak jest ten odcinek, to wczoraj wszedł na mój kanał BookTube poleca książki na lato.
O!
Więc zapraszamy tam. Tam dużo fajnych person, które podpowiedzą wam, co czytać w wakacje.
Zapraszamy. Właśnie. Tak, dobrze. To żegnamy się i widzimy się już za tydzień.
Dziękujemy wam bardzo. Za tydzień. Tak.
Tak, jeszcze tak.
Jeszcze tak.
Dobra.
<laughs> Pa!
<laughs> Pa!